Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałem wam pokazać jedną z moich rozgrywek, oddziały oczywiście, którą grałem niedawno, ale moim zdaniem wyszło bardzo fajnie. Także zapraszam do oglądania, nie przedłużam, puszczam nagranie. Coś tam będę komentował, ale chcę, żebyście sobie w spokoju obejrzeli. Oczywiście winek, tak? 9 chyba killi czy 10, ale już nie pamiętam. Także zapraszam. Tutaj ogólnie sobie wziąłem tą kolejną literkę. Chyba jeszcze jedną mi brakuje do całego napisu Fortnite. O, tu wziąłem, ale nie pokazało się, że zaliczyłem, ale zaliczyłem. Ale było tam urywek taki, że widać tą litereczkę. A litera to T. To chyba większość wie, bo już pewnie każdy ją zdobył. Ale fajnie się grało, powiem wam, że wziąłem sobie oddziały, graczy mi wyszukało. Dzisiaj nie grałem ze znajomymi, ale myślę, że fajnie. We trzech byliśmy oczywiście, bo jeden już gdzieś tam indziej poleciał. A już go nie mogliśmy uratować, bo daleko był. Ogólnie miałem misję jeszcze, znaczy wyzwanie uleczyć właśnie bandażownicą jednego z towarzyszy, ale nie znalazłem bandażownicy. Ale to chyba jest druga misja, bo jedną już taką wykonałem, a tutaj chodzi, że muszę to zrobić, bo odblokuję sobie tego skina od Trutka, czy jakoś tak, co się edytuje postać. Ale powiem wam, że jakoś tak grało się bez spiny takiej. Tak na lajcie spokojnie. Ale widać, że chłopaki dobrze grają. To pewnie bot był. Ale powiem wam, że też grałem, to o tak właśnie gracze się zachowywali normalnie. Byli graczami, nie botami. Więc ciężko, ale to chyba też był bot, nie wiem w sumie. <clears throat> Ale pewnie tak.
Tu następny wyskoczył jakby... Już nie powiem skąd. Ale fajne ma skrzydła. No to sobie dobijałem ich. Zbierakami. Dobra. O, tam widziałem jednego gostka, ale to już chyba nie był bot, bo bot chyba nie zbiera rzecz. Nie, no zbiera w sumie. Więc lecz nie wiem. Ale leczył się, no. Ciężko. To już chyba czwarty kill. Ogólnie taką miejscówkę sobie zajęliśmy, że naprawdę lepszej nie mogliśmy. Zobaczycie później. Też, kurczę, wiecie co, bo chciałem wykonać z pistoletu, żeby zabić i nie mogłem pistoletu znaleźć, potem dopiero znalazłem. A akurat chyba trzech muszę przeciwników zabić, a tu akurat było i spokojnie bym ich pistoletem zabił. Ale ogólnie już prawie wszystko wykonałem. Też może mogliście zobaczyć na live, bo wykonywałem dużo wyzwań. No i tam jeszcze parę mi zostało. Już chyba 4 jeszcze z nią. 4 edytory skinów odblokuję. Ona będzie czwartą. No i tam mam 3 dni czekać i 10 chyba aż na kolejne wyzwania. Także trochę nadrobiłem. A już mam chyba 120 poziom, także na ostatnim live chyba 100 poziom wbijałem, jak się nie mylę. Szybko poleciało, powiem. Mimo że teraz nie ma podwójnego expa już. Bo na tym karnecie ulepszonym jest do setki tylko. No tutaj się nic nie działo. Zaraz będziemy iść dalej, bo już strefa. W sumie te granaty mi się też przydadzą. <laughs> Ale nie wykorzystałem. To prawdopodobnie były boty, ale potem już nie będą. Już potem.
<laughs> Zobaczycie, jak zaraz dojdziemy. Na jednego cwaniaczka trafiliśmy. Trochę przed nami ten. Uciekał, ale dopadliśmy go w końcu. No dobra, ogólnie nic się nie dzieje. Tak więc zachęcam do zostawienia łapek i subików. Lecimy po 300 subów. A potem, jak wiadomo, dalej. Ale bez was to się nie uda, tak? Także bym bardzo, bardzo zachęcał. Nie, ogólnie fajne, fajne. Wczoraj trochę wieczorem sobie grałem, ale nie szło mi. Źle się czułem, trochę przeziębiłem. I przeziębiłem się. I jakoś mi nie szło w ogóle gierki. Ale parę wyzwań wykonałem. A dzisiaj nawet spoko. No tu mogłem z pistoletu też go zabić, bo to pewnie bot. No ale nie miałem pistoletu. O, z niego chyba mi wypadnie dopiero. Panie, po co ci Batmana, peleryna? No. Ale dobra, wykonam sobie później. Tutaj właśnie, on zaraz tu z boku przybiegnie. Aha, tu mogłem z pistoletu go zabić, ale tu wykonałem inne zadanie. Asystę zrobić. I tutaj mi się udało jedną. Chyba jeszcze dwie mam zrobić. Czy jeszcze jedną? Nie pamiętam dokładnie. I tutaj zaraz jeszcze trochę dalej. Ale ogólnie myślałem, że mniej tych botów jest, a jest jeszcze ich trochę. Bo ostatnio jak grałem to na oddziały ze znajomymi, to powiem wam, że ciężko.
Ale mam zgagę. No i dobra, tutaj polecimy i tam zrzut będzie. Ale w końcu nie wiem, czy go wzięli. Ale chyba wzięli. Ja wiem, tu zaznaczyłem. Zaraz trafimy na takiego spocenca, co prawie mnie zabił. Zobaczycie jak. Jakoś cudem udało mi się uciec. Nie, bo tu strefa już idzie. Po co ja stanąłem, to nie wiem. Te moje budowanie. A, tu też wykonałem sobie zadanie. Skoczyć do tej... Przed upadkiem się uchronić też jest to wyzwanie. I udało mi się zaliczyć. W kryjówkę. Ale fartem już obok prawie praktycznie. O, i tutaj na tego trafię. Zobaczycie. Czekajcie. A, dobra. Mogę zapauzować. I tu prawie mnie zabił. Zaraz zobaczycie jak. Łyba. <coughs> Patrzcie, trapa mi założył. I jakoś mnie cudem nie sięgnął. Ale go zaraz załatwimy. Ogólnie potem już nie wiedziałem, gdzie on jest. Ale chłopaki mi pomogą. Tylko gdzie jego koledzy? On tu sam jest. A nie, potem przyjdą. Potem przyjdą. Ale to też tak dziwne, że tak długo. Ogólnie na oddział to lepiej się razem trzymać, bo to... Nie tu cisza, cisza. Gdzie on jest, mówię. Ale tutaj... W sumie dostanie tutaj teraz. Bo go...
O, i tutaj go widzę. Dobra, dostał. Już ma mało HP. Tu go zaraz dobiję. Chyba ja. Bo wszyscy staliśmy przy nim. Tu kolapsujemy. Ale nie całe. Ogólnie trapa chyba gdzieś założył znowu, bo słychać. Ale to nie wiem, nie złapał nikogo. Aha, poczekajcie. Ja myślałem, że to jest... Aha, to był... Ja myślałem, że to on. Dobra, to jego kolega był. Także jego... A tamtego chyba w trapa złapał któryś z nas. Bo tu jeszcze będzie dwóch. Ale to nie łyba. O! Tego glutka nie... Glutek był obok. Ja go nie zauważyłem, naprawdę. Na tym się skupiłem. A teraz dopiero widziałem, że glutek biegł. Czekajcie chwilkę. Chwileczkę cofnę. <laughs> O nie. <clears throat> Ja go nie zobaczyłem, naprawdę. Ale jeszcze 4, 5 minut i... Aha, to ja za daleko przesunąłem chyba. Chyba za daleko. Nie, no tu powinien być. Poczekajcie, bo mi coś tu nie pasuje. Się wczytuje długo. No tutaj będzie, zobaczcie. Czekajcie. Jak to... Żeby to znikło, to nie wiem. O, i tu glutek jest, no. A ja go nie zauważyłem, naprawdę. Na tym się skupiłem i tu jeszcze jeden będzie chyba. Nie, już. A jak to wziąć na pełny ekran teraz? Kurczę, zepsułem. Nie wiem, już musi tak zostać. Jak nie przeszkadza wam. W sumie już zaraz koniec. Bo nie wiem, jak wziąć to na pełny ekran. Dolny, a... <clears throat> Co tu jest? Dron. A, dron taki. Z trzeciej osoby. To te... Można... A, zaraz... Oho. Myślałem, że można sobie z góry ustawić. Ale nie ma. Podłączony, śledzący. Dobra. Niech będzie już tak.
7, aha, 7 już mam tutaj killi, no. To będzie albo 10, albo 9. A, ogólnie zobaczcie. Ogólnie na mapce teraz mam pokazane, że tutaj... A to, że inni gracze są, tak? Tak można sobie na roz... Nawet nie wiedziałem. Nie wiem, bo tutaj... Dziwna ta mapka jest, zobaczcie. Tu nikogo przecież nie było, czy byli? Dobra, tutaj patrzcie, jaką mam miejscówkę, na samej górze. Tu będziemy sobie ich ściągać. Kurczę, nie wiem. A to co to jest? No nie. A jest, dobra, już sobie zniknęło. No i tutaj sobie pomału ich... O, tu dostałem. Ogólnie trafienie to... Ja ze snajperki to wiecie. Porażka. Najlepiej jakby stał i <laughs> w miejscu. O, tutaj tego nie mogłem. No ale zobaczcie, praktycznie w niego. Ale w sumie trochę wyżej, jakbym nacelował. O. Przeskoczył to. <laughs> Dobra, ja się tym na dole zajmę. Już myślałem, że mi ucieknie. Też jak strzelam. Pestkowanie powinno być. I tu sobie go już zabiję. Pięknie. <clears throat> Nie! Mój ziomku. Nie, ale będzie żył. No i zaraz będzie. Już chyba zostało 3 graczy. Co tu za wiechę złapałem? Miejscówka dobra, na samej górze, naprawdę. <laughs> Tu już strefa szła, to musiałem sobie trochę podbiec.
No i tu zaraz koniec będzie. Tego pomogłem tutaj. No i tutaj ze snajperki go ładnie. Nie wiem, czy ja, czy... Ale chyba ja go ściągnąłem. Tak, ja. No i pięknie. Winek. Ile mam? 9 killi, nie 10. Sorry bardzo. No i tyle. Ogólnie moi... A, oni nie wiem ile mają killi, nie mam. A, mam tutaj. Ten miał 4, ten 3. No i to tyle by było. Taka jedna... Myślę, że jak będą fajne jakieś rozgrywki, to będę tak właśnie wrzucał, bo... Myślę, że fajnie tak będzie. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć wszystkim.